Once for all. My flow so fast, words also how keep in slow. My car so fast, sleep on get ten seconds me. I run so fast, ball brain calls gog in the end. So come on, you're ready, just enjoy the fast, enjoy the fast. Adrenaline pump, let's enjoy the fast. Enjoy the fast, fast. Be on the road, let's enjoy the fast. Enjoy the fast, fast. No afraid to crash, let's enjoy the fast. Enjoy the fast, fast. Try on back road, enjoy the fast, enjoy the fast.
To się już kameruje.
No to super.
Dobra. Drodzy Państwo, żarty się skończyły. Przed Wami niesamowity samochód. Zresztą widzieliście przed chwileczką na początku tego filmu, jakże pięknie on brzmi oraz jak pięknie zaiwania. Przedstawiam Wam Macieja, mojego kolegę z działu aut nowych, i to jest jego samochód, a on ma ochotę sprzedać to auto. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, na, e, jaka będzie cena tego samochodu, zostańcie do końca tego filmu, a się dowiecie. Maciej, co to jest rocznik, wyposażenie?
Jasne. Cześć Maciej. To jest Cupra Leon Sports Tourer, dwudziesty drugi rocznik, odebrany w czerwcu. Zamówiłem go osobiście w salonie osiem miesięcy przed tym, jak go odebrałem. Konfiguracja jest spersonalizowana bezpośrednio pod moje potrzeby. Tak naprawdę auto jest doposażone na maksa, oprócz hamulców dodatkowych Brembo, które miały takie sobie średnie opinie i nie ma haka holowniczego. Poza tym auto jest wyposażone praktycznie w całą listę elementów dodatkowych, które były wówczas dostępne w konfiguratorze. Samochód wyposażony w silnik dwulitrowy, trzysta dziesięć koni, napęd cztery na cztery, oczywiście automatyczna skrzynia biegów. Wrażenia z jazdy są po prostu kapitalne.
Maciej, na pewno interesuje naszych widzów z TikToka to, ile to pali w ogóle i komu byś polecił ten samochód?
No to tak, auto jest idealne, jeżeli chodzi o taki daily car dla rodziny dwa plus dwa. No ja mam dwie małe córki, które wcześniej też potrzebowałem wózek wozić w bagażniku, także jeżeli o to chodzi, no tutaj rozmiary i wymiary tego auta są bardzo zbliżone do Octavii, która gdzieś tam w swojej klasie jest wyznacznikiem miejsca i funkcjonalności. Co do spalania, no to tak naprawdę trzysta dziesięć koni z silnikiem dwulitrowym T S I. Jadąc spokojnie w trasie można zajść do sześciu litrów. No ale jak ktoś chce się pobawić, to dlaczego zachęcam ten samochód? Bo to takie średnie spalanie w cyklu miejskim czy też mieszanym oscyluje w granicach dziewięciu do dziesięciu litrów.
Maciej, opowiedz coś o wyposażeniu, co ten samochód ma, czego nie.
Tak, jak możecie zobaczyć, samochód wyposażony jest we wnętrze Petrol Blue, czyli ma fajną, piękną, niebieską, taką granatową skórę. Duży wyświetlacz nawigacji, oczywiście na pokładzie cały zestaw asystentów dostępnych w tym modelu, asystent pasa ruchu, predykcyjny tempomat, Cyfrowe zegary, tak naprawdę no, nie ma niczego, czego by nie mogło tutaj zabraknąć. Także oczywiście u góry dach panoramiczny, otwierane okno do połowy długości dachu. E, oświetlenie bardzo fajne, LEDowe, ambientowe, co tutaj Sławek może pokazać. E, też no, te kolory są do wyboru, jest ich nie, chyba kilkanaście różnych, także i, i może być inny kolor góry, inny kolor z dołu. Zmiana, personalizacja dowolna tak naprawdę. Jak możecie zerknąć do tyłu, fotele są no, ustawione tak dla dwóch dorosłych z przodu, z tyłu ilość miejsca jest bardzo duża. Oczywiście mocowania Isofix do fotelików też. E, trójstrefowa klimatyzacja, czyli możemy sobie dla dzieciaków puścić no, zupełnie inną temperaturę mm, do tyłu, także dodatkowe porty U S B, oczywiście C, czyli te nowsze, szybsze, e, zintegrowane zagłówki, sportowe fotele. Całość tworzy, myślę, fajną kompozycję i, i naprawdę w użytku codziennym sprawdza się idealnie.
Najważniejsza kwestia, Maciej, oczywiście interesująca naszych widzów na TikToku. Ile to kosztuje? W jaki sposób chcesz to sprzedać? Opowiedz o tym.
E, a więc tak, e, samochód jest w leasingu Volkswagena, e, spłaconych zostało szesnaście z czterdziestu ośmiu rat. E, interesuje mnie cesja leasingu dla przedsiębiorstwa, jednostki działalności, czy też spółki, firmy. Wysokość raty netto to jest okolice dwa tysiące sześćset złotych. Zostało tych rat, tak jak mówiłem, jeszcze trzydzieści dwie. No i opcjonalny wykup na koniec oczywiście można wykupić, nie trzeba, w granicach dziewięćdziesięciu trzech tysięcy netto. Nowy nabywca ma możliwość oczywiście zmiany harmonogramu bezpośrednio już z leasingodawcą. Kwota odstępnego, jaka mnie interesuje, to jest no, oczywiście do negocjacji dwadzieścia tysięcy netto.
Także moi drodzy, jeżeli ktoś chce tego kota, jeżeli ktoś chce robić prawdziwą bujanę na mieście, zapraszamy do tego, abyście wbijali na mojego TikToka, klikali ikonę koperty, wystarczy kliknąć, wysłać do mnie maila, a wyślę do Was specyfikację, dam kontakt do Macieja i będziecie mogli pogadać o finalizacji zakupu. Zapraszam serdecznie.